Dzisiaj w Plaza Cafe gościmy prezesa Koła Naukowego Studenckiego Prawa Rynku Kapitałowego.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Prawo rynku kapitałowego kojarzy mi się przede wszystkim z giełdą. Dobre skojarzenie.
Oczywiście, słusznie. Przede wszystkim jest to prawo giełdowe, no ale też zajmujemy się prawem bankowym, prawem ubezpieczeniowym również, ale tak jak Pani wspomniała, gro naszego zainteresowania skupia się jednak na prawie giełdowym, także tym się zajmujemy przede wszystkim. Spotykamy się periodycznie, staramy się spotykać tak co dwa tygodnie. Oczywiście różnie, różnie to wychodzi, wówczas omawiamy takie bieżące problemy z zakresu prawa rynku kapitałowego, ale też organizujemy sympozja, seminaria, konferencje naukowe. Staramy się zorganizować co najmniej jedną dużą konferencję każdego roku. W tym roku był to czwarty ogólnopolski zjazd studentów cywilistów, który odbył się osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia. No, na, nasz, na naszą konferencję, którą w zasadzie współ, współorganizowaliśmy, przyjechało kilkudziesięciu prelegentów z całej Polski, z różnych uniwersytetów, studentów i doktorantów. No, cały projekt zakończył się dużym sukcesem.
A czym zajmujecie się na takich regularnych, cyklicznych spotkaniach?
Staramy się e, zidentyfikować problem, jakiś interesujący nas wszystkich. Wówczas przekazujemy go do opracowania takiego wstępnego określonej osobie. Ona przeprowadza, dokonuje takiego wstępu do dyskusji, no i dalej e, rozmowa, która czasami trwa bardzo długo, e, ponad limit z tych spotkań, które tak wynoszą około czterdziestu pięciu minut. Bardzo często w tych spotkaniach towarzyszy nam pan doktor Konrad Zacharzewski, adiunkt w Katedrze Prawa Cywilnego i Bankowego, który, który jest naszym opiekunem merytorycznym. Opiekunem honorowym, patronem honorowym jest kierownik tej katedry, pan profesor Mirosław Bączyk.
A czym zajmowaliście się ostatnio? Jaki problem analizowaliście, żeby widzowie mogli sobie to lepiej zobrazować?
Ostatnio zajmowaliśmy się kwestią bardziej z zakresu prawa handlowego w zasadzie. Było to instytucja, dotyczyło to instytucji absolutorium w prawie handlowym. Uznaliśmy, że jest to problem warty omówienia, ponieważ w no, doktrynie, tak jak my to mówimy, prawa są takie istotne rozbieżności co do tego, jak to pojmować, jakie skutki prawne wywołuje i, i, i tym podobne sprawy. Więc to było na naszym ostatnim spotkaniu, które odbyło się dwa tygodnie temu. No i też tym spotkaniem zakończyliśmy w tym roku nasze, naszą, naszą działalność. Rozpoczynamy z wielką pompą od października. Przygotowujemy się do kolejnej konferencji naukowej, która ma się odbyć na Uniwersytecie Warszawskim, też poświęcona ma zostać szeroko rozumianemu prawu rynku kapitałowego.
Promujecie także Akademię Lidera Rynku Kapitałowego. Co to jest za program?
Akademia Liderów Rynku Kapitałowego jest to cykliczny projekt organizowany przez Fundację imienia Lesława Pagi.
Polega ona na tym, że każdy, każda osoba zainteresowana rynkiem kapitałowym może złożyć w określonym terminie wniosek o przystąpienie do takiej szkoły. On jest wnikliwie analizowany. Trzeba tam spełniać szereg wymogów, ale przede wszystkim trzeba po prostu tym prawem kapitałowym się interesować i tak naprawdę się interesować. Najciekawsze wnioski są rozpatrywane przez komisję, którą składa się z osób związanych z giełdą, z, z Polską Giełdą Papierów Wartościowych. No i następny etap to wybrane osoby zapraszane już na spotkanie do siedziby Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. No a już na samym końcu te, ci wybrańcy, których jest kilkanaście, mają możliwość po pierwsze uczestniczenia w tej Akademii Liderów. Ona zazwyczaj odbywa się w miesiącach letnich, a ci najlepsi zostają potem zatrudnieni, otrzymują staże w przedsiębiorstwach, które związane są z tą ideą.
Na waszym profilu facebookowym zauważyłam także, że promujecie bądź organizujecie darmowe szkolenia.
Tak, staramy się promować darmowe szkolenia, z którymi, które są organizowane przede wszystkim tutaj w Toruniu. Ostatnio była to Akademia Finansów. Zawsze staramy się rozpowszechniać takie idee, ponieważ ci organizatorzy często się do nas zwracają właśnie z taką prośbą. No a to leży w naszym interesie i jest to jednym z naszych celów statutowych, aby rozpowszechniać tam po prostu wiedzę o rynku kapitałowym.
Czy ta specjalizacja, bo rozumiem, że to jest specjalizacja, na której jesteś, prawo rynku kapitałowego daje pewne zatrudnienie w przyszłości, bo jest to dosyć taka mało popularna dziedzina czy gałąź prawa.
Tak. Tak, zgadza się, jest to mało popularne, jest to też bardzo wąska dziedzina prawa, no i w tym też upatrujemy szansę na uczestników naszego koła na znalezienie przyszłej pracy. No, z tego, co z doświadczenia mogę powiedzieć, że być może faktycznie Toruń nie jest tym miejscem, gdzie mm, uczestnicy czy członkowie naszego koła znajdują potem zatrudnienie, no ale w tych dużych miastach jak Gdańsk, Poznań, Warszawa, e, kancelarie prawnicze mają dział e, prawa rynku kapitałowego, no i tam jak najbardziej osoby są przyjmowane e, z taką właśnie wiedzą. Warto zaznaczyć, że e, nasze koło naukowe zajmuje się taką dziedziną prawa, która w zasadzie nie jest wykładana w ramach tych przedmiotów kursowych na studiach, tak? Ona to jest taki creme de la creme i on wymaga już naprawdę ugruntowanej wiedzy z zakresu prawa cywilnego, dlatego też nie, jest to pewnego swego rodzaju wyzwanie. No, żeby się zmierzyć z tą materią, trzeba już w pewnym stopniu być przygotowanym z prawa cywilnego, z prawa handlowego, no i wtedy można osiągnąć sukces.
Jak oceniasz ten rok akademicki, który już mija? To był dobry rok dla waszego koła?
Dla naszego koła był to bardzo, bardzo dobry rok, tak już wcześniej wspomniałem, ta konferencja naukowa, czwarty Ogólnopolski Zjazd Studentów Cywilistów, no, na organizację których, której skupiliśmy się przede wszystkim, okazał się dużym, dużym sukcesem, więc jak najbardziej no, zaliczymy ten rok do, do udanych. Już na przyszły rok też mamy opracowane pewne projekty, chcemy, tak jak już wcześniej mówiłem, wziąć udział w tej wielkiej konferencji międzynarodowej w Warszawie, no a też myślimy o zaproszeniu paru praktyków, którzy związani są z prawem rynkiem kapitałowym i chcemy przeprowadzić jakieś seminarium, jakieś warsztaty dla studentów. No to jest jeszcze, ta idea się jeszcze rozwija, więc tak naprawdę do końca nie wiemy, jak to będzie wyglądało, ale no, już założyliśmy taki, założyliśmy taki cel na przyszły rok w każdym razie.
No to w takim razie powodzenia w życiu zawodowym, skoro kończysz studia, no i wszystkiego dobrego, jeżeli chodzi o działalność koła.
Dziękuję serdecznie.
Mam nadzieję, że koło będzie się dalej rozwijało bardzo prężnie.
Dziękuję serde- dziękuję serdecznie i za rozmowę, bardzo miło.
Dziękuję bardzo.